Patrzcie, ile osób gra. 1000? Ej, dobra, czyli się nie spóźniłem. Co jest? Nie spóźniłem się aż tak bardzo. Dobra. Co jest? Dobra, wbijam już sobie Battle Royale. Tutaj gram, nie? Tylko muszę sobie coś zobaczyć jeszcze. A jakby ktoś w ogóle pytał, jak prezentuje się teraz mój dysk, to tak. To może przejdźmy do rundy jeszcze. Albo cenka sklepu jeszcze. Co? Od razu to z bomby skupuję, nie? Co to są za skiny? Ej, koks, koks, serio koks. Co to jest? To jest... Ej, dobra, nie widziałam lepszego sklepu. To powróciło, ja to... Ej, ja to... Nie, kto to pamięta? Ja to pamiętam. Dosłownie ten sam nawet taniec był. I to pamiętam. Pamiętam to, nie? To jest tego. W okrążówce jakoś. Kaczka! Nie, nie, nie pamiętam tego, nie znam tego. Ej, to muszę kupić, to jest koks. Ty, to wygląda jakby inaczej. Waszym zdaniem to jest inaczej to wygląda? A, bo ja wiem. Bo to chyba jest, bo to było chyba w karnecie to jest? Tak? To... Ej, ja to pamiętam. To jest mojego sezonu ulubionego. Czyli z sezonu... Gdzie to jest pokazane? Nie wiem, ale sezonu... Rozdział 5, sezon 4. Z tego sezonu. I to też muszę kupić. To jest ten żołnierz. Ja go znam. Dobra, może przez to moje wymyślanie będę miał po tym odcinku jeden kafel dolców. 14, no ale ok. Nie. Moja reakcja na sklep to...
Dobra, więc chyba sobie zobaczyliście moją reakcję na tutaj, na karnet bojowy. No, w ogóle jakby ktoś nie wiedział. Co? Co to jest? XD. Patrzcie. O dobra, jest to gra u mnie. I dobra, co to było? Nie wiem. Dziwne trochę. O dobra, no jesteśmy. Mam w ogóle 60 sekund. Lecę. Chyba dobra, no lecę. Ale bo to jest zapomniałam. A, dobra, nie wiem. To bym nie zapomniał, no przecież ja 2 godziny nie grałem. Zyskał wróciłem. A jeszcze było... No nie, to czekałem na ale się skończy przerwa, tak no ale to nieważne. Podczas nagrywania pewnie wy macie 30 FPS, ale to nieważne. A 30 na 30, no to nie, nie. A potem to I, S, D, D, T. Stary, ja to chwilę spadaj tam do pomagać. Widać. A, to O to się widzę boi. Dobra, to to jest prawdziwe zioło. Dobra, teraz. Mordo.
Dobra, teraz mamy 60 FPS. Znowu to jest medalion, co jest? Myślałem, że się uda, no ale mam 60 FPS. W ogóle mam złą lotnię. Bo ja domyślę z tą oczkiem lotnię biegam. Ale akurat wybrałam bohaterkę, no lotnię. W ogóle ja powinnam na początek się lecieć i nie poleciałam chyba, no ale ok. Na początku jest najwięcej killi, nie? Ma więcej botów jest niż pro playerów. Tak. Prawdziwi normalni pro, tak to powiem. Świata Blitz Royale to jest taka gra dla botów. Jak chcę sobie winki nabić, nie? Ja to sobie najczęściej to winki nabijam. Zapomniałam, że tam to ja to Piksel nie. No to fajne jest. To jest fajne na daleko. Tak. Bo wiadomo, nie będę tym spamił chłop. Chłop. W ogóle idealnie mi drop przyleciał, polo. O. Tak? Tak. Podobało się mi. Ale taki podobny dla bota. Jeszcze bot sobie. Żartowałem, to jest ten. Znowu to samo. Mam klątwę. Mam klątwę tego medaliona i widzę. Ja czekam na ran. Ja pierdolę.
A w dupie mam ten cały A mam nie okej. No idą tu. Tak za tobą. Jak tam jest to S? Znowu to nauczyć nie. Mamy 10 fragów. Jak widzicie. O, jeden tam. O. Wywary. No chodź tu, śmieciu. Jest ci ja. Elo? Elo, dobra? Elo, mordo? To jest 1v1. Zobaczymy, co wygram. No jest!
Right foot creep, right foot creep, ooh, walking with that heater.
To teraz.
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Essa!
Look around, stay low, make sure they don't see you.
Ej, zobaczcie, co mówię, nie? To widzicie, to jest dla botów S! S! Dobra, więc to by było na tyle. Jak chcecie więcej Fortnite'a, to piszcie w komentarzach. Albo na storce u mnie. Nie wiem, co to storka, ale to nie, nieważne, po prostu na komentarzach ja sobie tu skina w ogóle zmieniam. No. A jeśli chcecie więcej Fortnite'a, to piszcie w komentarzach, a to by było na tyle. Nara! A, no i jeszcze zapomniałam, zostaw subika, please. A, no i jeszcze zapomniałam, zostaw subika, please.